Moi kochani parafianie, jest ze mną Łukasz z...
Łukasz.
Łukasz, Łukasz z browaru Olimp. Przedstaw się, Łu- Łukasz.
Cześć, jestem Łukasz z
Łukasz.
Łukasz.
browaru Olimp.
Tak, jest Łukasz z browaru Olimp. Tak więc wszystko wiecie w temacie jest. Jesteśmy. Chciałbym tutaj na samym wstępie zwrócić uwagę na dekorację zajebistą.
Scenerię.
Sceneria tutaj, świeczki.
Ahoj!
Za, za, za całą e, dek- dekorację odpowiada kto?
Karol.
Ka- Karol, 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 tak, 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 tak mi na chrzcie dali
Karol, Karol, Karol.
Cześć, bo coś masz na brodzie.
podobno. O czekaj, wąs?
Już.
Tak.
Tak? Doś, a doświetlamy.
Jak, jak widzicie, tutaj klimacik jest zajebisty, bardzo fajnie. After party zawsze są lamp, lampiony.
Lamp, lampiony dałem, nie? W obiektyw, żeby były.
Normalnie tu jest, no, skurczę, aż miałem pornusa nakręcić, ale na degustację skusiłem się. Ale degustacja też nie będzie zła, bo Łukasz poczęstuje mnie Sofią. Sofia, tutaj etykietę zaprezentuję wam. Eee, o właśnie. Sofia, jak widzicie na etykiecie, fajna dupa. Fajna dupa. E, dobra, gdybyś coś o tej Sofii op- opowiedzieć mógł więcej.
Sofia piwo, piwo grodziskie powstało e, e, na recepturze domowej, a później to przerzuciliśmy na browar e, większy i wyszło, i wyszło piwo grodziskie.
O.
Bardzo dobre uważam, ale zaraz.
E, gdybyś...
Weź tam cenę, cenę weź, odklej
Czekaj.
Cena, nie, cena może być, to
cenę, od... No, odklej.
Cena czyni cuda.
my tutaj... <laughs> Cena czyni cuda.
No.
<laughs> Dobra.
Tak. E, o 100%, 100%, 100% słodu pszenicznego e, wędzonego dębem Weyermanna, e, 100% chmiel Junga od Pawła Piłata pozdrawiamy.
Jak, jak, jaki zasyp wędzonego? Pozdrawiamy Pawła Piłata.
E, cesarza, cesarza polskiego chmielu. E, drożdże bardzo neutralne US 05 i tak wyszło piwo Sofia.
Tak jest. Super. E, chciałem po powiedzieć tutaj nieskromnie przyznać się tak, że też e, jak ważyłem g- g- grodziskie w domu, u siebie to też stuprocentowy zasyp e, z, We- z Weyermanna, z, z, z dębu i chmiela tam jakiś tam, nie pamiętam, jaki, tak, tak powinno grodziskie być.
Bardzo dobrze, bo tak powinno, bo tak powinno wyglądać piwo grodziskie. Tak jest.
Tak to powinno być, kurwa. Nie ma jakichś tam chmieli, innych drożdży, szały, to nie, nie ma. Tak, Ot, otwieramy.
Otwieramy?
Ale fajne, ale nice smoke, nice smoke. Proszę.
O tak.
Kurczę, aż normalnie podjarany jestem.
To co wy sami?
Dawaj, K- Karol, chodź, chodź z nami, Karol, zmieścisz się w kadrze, chodź.
A ty, a ty umyjesz? Umyjesz szkło?
E, Umy, umyłem
Nie, tak.
Dobrze.
Zeusem.
Zeusem mówię. No,
O.
No i trzeba przyznać, że w kolorze już to jest to. To jak gdybym prosił o, o oświetleniowców, proszę.
Jestem, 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 jestem.
Proszę, jest, zobaczcie, ale pięk, piękny kolor. Piękny, piękny, złoty kolor.
No, pie, no pięknie, o, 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 to o, o, o.
O, o to będzie to, ale, ale erotycznie.
Nie no.
Zobaczcie, ku- no nie ma lipy, na piwnych <laughs> degustacjach nie ma lipy. Dobrze, nie. W kolorze na, naprawdę jest tak jak e, pszeniczne, to, to tak jak e, właśnie grodziskie powinno być.
A, aha, to dobra.
Ach, chleb ze szynką, nie? Chleb ze szynką, z kiełbasą, takim z, faj, z fajnym bursztem, nie? To jest to, jest, to, jest to, ja. To jest... <laughs> To jest to. Ale e, piana jest, jest też obfita, bi- bielutka widać, drobnopęcherzykowa, tak jak właśnie, tak, no.
No, taka kremówka troszeczkę taka, nie?
Nie daję szynką, ja nie lubię szynkowej wędzonki.
Właśnie nic nie daje szynki chyba.
No, no.
Jak nie daje szynką, kurde? Kto mówi, że nie daje szynką?
Mi to się wydaje, że to wędzona pieczarka.
Się zgłaszam.
Wędzona wieczarka?
I faszerowana jeszcze.
Tam nie ma żadnej szynki.
Nie no, zaj...
Dla mnie też nie ma szynki, ale, ale jest taka ogniskowa, ogniskowa wędzoność, właśnie typowa.
Mnie to się kojarzy z szynką, nie? Mnie to jest szynka, nie?
Bo, a wiesz jakie ja mam na- nazwisko?
Jak?
Szynkiewicz.
Szynkiewicz. No, no to przez to.
A, i dlatego.
No, to, to, no, no pewnie, no pewnie dlatego.
Ja jestem mistrzem drugiego planu.
Dri, dri planu, dri planu.
Zajebiste. Chodź, chodź do nas.
No.
Nakręcimy ten film. Nak- nakręcimy ten film.
No.
Nie, na, na, naprawdę e, przyznać trzeba, że no chyba Kopyr nie, nie mylił się nazywając to najlepszym grodziskim w, w Polsce, nie?
No nie mylił się, bo to jest najlepsze grodziskie w Polsce.
Na, naprawdę, kurczę, s- zobaczę, że ta, że
Oczywiście.
Jedyne, które pijam.
e, piana normalnie u, utrzymuje się jeszcze zajebiście. No nie, no jest kurwa, me- no, kurde.
Jak na cappuccino.
Kaciupino?
Ketchupino.
Kaciupino.
Keczupino, nowy styl taki będzie. Keczupino, super. Naprawdę polecamy Sofię wszystkim, ale jak już mam tutaj Łukasza e, przy sobie, to trzeba zapytać, jakie plany waż, warzelnicze są, co, czego możemy spodziewać się w następnych tygodniach, miesiącach
Ke- Keciupino grodziskie.
W pierwszej kolejności idzie...
Przerwę ci, Łukasz. Piwa.
piwa.
E, piwa idą?
Piwa.
Piwa będą robić.
Tak, będziemy robić piwo.
Będą, będą rob, robić piwo.
Czy, czy ktoś jest zaskoczony?
E, nie, w pierwszej kolejności idzie gozę.
Opowiadaj. Gozę. O, w końcu ktoś w Polsce, kurwa, od,
Gozę.
Posolimy.
O!
Pos posolimy.
o- odważył się. Tak?
Posolimy.
Posolimy, posolimy.
Posolimy.
Słone jeszcze.
Słone będzie.
O, o, widzicie? Pięknie, zajebi. Ja już normalnie nie mogę d- doczekać się. Co będzie jeszcze dalej?
Będziemy, będziemy sporo robić piw e, lanych w beczki. Będzie,
Co jest to?
Coraz więcej.
będzie, będzie trochę kwasów. A z takich planów e, najbliższych, oprócz goze, e, chciałbym zrobić coś, e, może nie na wzór, ale jakiegoś, jakiegoś e, whisky, whisky stouta.
Lubię kwas, no.
Może nie na, może nie na wzór e, ale browarowego, ale, ale w podobnych, podobnych klimatach bardzo, bardzo lubię ten słód, słód whisky w ciemnych, w ciemnych piwach i, i, i chciałbym, żeby, że, że, żeby takie piwo powstało.
O. Mhm.
A w perspektywie są jeszcze, e, są jeszcze takie piwa cięższe, typu barley wine chcemy zrobić, to też częściowo, częściowo pewnie pójdzie, pójdzie w beczki, tak samo chcemy zrobić risa. Też częściowo pójdzie w beczki, bo, bo, bo mamy tych beczek teraz, teraz e, sporo.
Mhm.
Także no, będzie się działo. No, pomysłów, pomysłów jest mnóstwo tak naprawdę.
No i pięknie. Oto e, rozchodzi się, a jeszcze powiedz mi taką plotkę słyszałem, będziecie jakieś piwo w beczce po t- tequili mieć, tak?
Mamy beczki po, te, mamy beczki po tequili, mamy beczki po tequili.
Beczka po te tequili i jak, jakie, jakie piwko chcecie tam e, wrzucić?
E, jeszcze, jeszcze, jeszcze nie wiemy, szczerze mówiąc, ale no mówię, to jest kwestia tak naprawdę, mi się wydaje, że najlepiej, najlepiej do, do, do beczek pasują, pasują wysoko ekstraktywne ciemne piwa, tak jak, tak jak Chris.
Tak.
Także myślę, że zrobimy, myślę, że zrobimy jakiegoś Risa, może coś innego niż, niż Haron, bo ja chciałbym pójść
Aha, no, no.
Mhm.
bardziej właśnie w stronę mm, Oatmeal Stouta, e, tylko że wyższy ekstrakt jak, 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 jak dla Risa. I to, I to polać w, w, różne, w różne beczki właśnie. Po tequili mamy po, e, po destylatach, takich jak tam jakieś whisky single malty.
No.
Także
Kur, zajebiście.
no to, to, jest, to jest perspektywa tak naprawdę e, myślę, że pół roku w górę, no bo wiadomo, te rzeczy, te rzeczy muszą, te, te rzeczy muszą poleżeć,
Zajebiście, no. No tak, bo to trzeba przy, przy, przeleżakować, no.
Eee, Bakikę piątkę na przykład, czy tam
ale myślę, że początek przyszłego roku takie rzeczy się będą pojawiały.
To z, z początkiem przyszłego roku wejdziecie z solidnym pierdolnięciem, można s- s- stwierdzić.
Tak jest. Dokładnie tak. Solidne pierdolnięcie.
Tak, tak. No, e, ja jak widzieliście na kanale jakiś miesiąc z- wcześniej zachwycałem się, że w browariacie są an angielskie e, Piwa leżakowane właśnie w, w beczkach z, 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 z tequili. I, w, i, I nagle tutaj po, po w sumie nie, niecałym miesiącu okazuje się, że polski browar kraftowy też zrobi piwo leżakowane w, w tequili. To będzie naprawdę, no kurde, nie mogę doczekać się już, no.
O, już bliziutko, tam pół roku.
No, przeczekamy jakoś, przeczekamy.
Szybko minie. W międzyczasie, w międzyczasie pewnie będą inne fajne piwa, także.
Szyb, szybko minie. No, no i kur...
Goze, Goze to jest bardzo szybkie piwo, także myślę, że tam e, na początku, na początku września powinno być.
Na początku września już.
No, bo teraz będziemy, teraz będziemy ważyć e, lada, lada dzień. Myślę, że na początku, może pod koniec, może pod koniec sierpnia jeszcze.
Aha.
No. Ale raczej na początku września.
No i dobrze, a ten, a e, jak, jak e, te, g- e, te gozę będzie nazywać się?
Goze? E, nazwy jeszcze nie wymyśliliśmy, ale, ale no, y, będzie oczywiście w konwencji, konwencji olimpowej, czyli ale planujemy, że to będzie, że to będzie jakaś bogini, nie Bóg.
Nazwa? Nie ma jeszcze. No i co? Aha, czyli laska, laska będzie.
Także laska, laska, tak.
Laska.
Laska po czesku miłość.
Miłość. Laska, laska po czesku, miłość.
Tak. Ostatnio się dowiedziałem, że laska to po czesku miłość. Bardzo mi się to spodobało.
Aha. No, laska w sumie, no to, no to w sumie jest jak, jakaś tam oznaka, for, forma miłości laska, no.
Forma miłości. Tak.
Dobrze, no to, to by było e, wszystko. Ja jeszcze na zakończenie p- podziękować chciałem e, dwóm naszym e, o- operatorom, operatorom oświetleniowym.
Operatorom oświetleniowcom.
Już takim sławnym e, kanałem jestem, że mam, mam e, dźwięk,
Tu do, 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 dokła, do,
Całe studio.
mam całe studio.
do, do, dokładam oświetlenie. O.
To właśnie, właśnie.
O, o, o.
Widzi- Widzicie, l- ludzie pchają się, żeby tutaj za
Tak. Pchają się, pchają się.
Drzwiami i oknami.
oświetleniowca by.
Nie mamy okien i drzwi, ale
Drzwiami, o- oknami, no. No.
Ale, ale ten.
Ale ładna jest świeczka, ładna świeczka.
No, no. Zapaszek, nie?
Zapasz, o,
statki na niebie.
No, no.
fajne, no, jak statki na niebie. No. Dobra, dobra, bo tutaj z tymi statkami na, na niebie troszkę ps- ps- pedaliło się, tak więc no nie, tak więc zakończymy, zakończymy już ten, już ten film trochę, trochę, trochę pedalstwem zaleciało, ale no, no i tym, tym pedalskim akcentem zakończymy ten jakże
Trochę zaleciało różowym.
Tym optymistycznym akcentem.
piękny akcentem, tak, zakończymy ten wywiad.
Kawał geja nie jest zły.
Kawał geja nie jest zły. Ukrzyżowany naj, n- najlepiej.
Skrzyżowany gej?
Skrzyżowany.
Nie, może nie, może nie
Czym?
Ukrzyżowany.
brnij, może nie, może nie brnijmy.
Dobra, nie brnij.
Gej z kozą.
Nie brnijmy, nie brnijmy.
Gej z, ko- gej z kozą. No a ciekawe, co to by było. Dobra, to, to by było wszystko.
Zdróweczko.
Trzymajcie się, na razie.